Reklama. Witam Was na kanale Awiti. Przed oglądaniem tego materiału zapraszam Was na kanał na Twitchu awiti_games TV. Serdecznie zapraszam, tam dzieją się transmisje live z gier i nie tylko. Serdecznie wpadajcie i śledźcie ten kanał. Również na TikToka. Śledźcie też kanał mój na TikToku, tam wrzucam krótkie relacje z transmisji, z życia, z wszystkiego. Oczywiście Instagram mój, na którym wrzucam wypociny. Też śledźcie i zapraszam do oglądania tego fajnego filmiku. Dobra, witam Was w kolejnym materiale na kanale z tej strony Awiti. Jak zauważyliście, w poprzednim odcinku stawialiśmy oto tą wieżę kosmiczną. Także musimy teraz wysłać kolejne zlecenie. Nara, <laughs> jak to się mówi.
Milestone reached. The molecular analysis machine, referred to as the MAM, will allow R&D to provide new technologies, items, and buildings based on samples collected in the field.
I on wystartowuje. Coś tu się nowego odblokowało.
To ensure a greater chance of success during exploration, an upgraded tool belt has been provided, as well as an object scanner and beacons.
Dobra, pierwszy poziom mamy ogarnięty.
Note, the object scanner requires calibration via the MAM to enable detection of specific objects.
Dobra.
The map has been unlocked.
Dobra, zobaczmy teraz, co tu trzeba zrobić. I jeszcze blachy byśmy potrzebowali. Czyli sztabek. Zobaczymy, czy mamy sztabki. Dobra, poczekajcie, teraz tak. Tu zmienimy na blachy. Zmienimy na żelazo. Puścić, ale nie mamy prądu. Się wszystko spaliło. Więc wypadałoby tutaj ogarnąć. Otóż to. Otóż to. Chyba tym też można palić. Okej.
Potrzebujemy sztabek, parę sztabek, aby, no parę znaczy żelazów. No czemu nie chcesz konstruować? A, bo to jest ruda miedź. Dobra. Dobra, i teraz będziesz mi to robił? Będziesz robił gitara. Ten wrócił kazek. Superancko, superancko. Dobra. Potrzebujemy jeszcze te sztabeczki, więc wrócimy. Dobra, ja sobie tam produkuję. Więc teraz chyba będziemy mogli to zrobić. Co on potrzebuje? A, wzmocnionej płyty. Dobra, to musimy sobie sztabki wziąć. Jedną mamy, jeszcze jedną. Dobra. Idziemy teraz, zrobimy to i będzie gicio.
Robimy teraz ten wykrywacz. A tu 4 potrzebujemy. Ile tu nam dało tych płyt? O, starszy 26, to jeszcze zdążymy zrobić sobie dwie. Ładnie się urosło. Good. Tego nie możemy palić. Ale dobra. Nieważne to jest, skończmy to. Będziemy potrzebować ukończyć fazę. Dobra, teraz zróbmy to. Dobra, mamy detektor. I teraz tak, tutaj możemy dać sobie, już będziemy mieli zaczęte. Prętów też potrzeba i blachy 300, dobra. To damy blachę, damy pręty. Jeszcze chyba miałem pręty. Sztabki są. Ten nach dokończy te przewody. Czyli teraz, nie wiem, dałoby radę, nie zrobimy tutaj tych. Dobra, to za chwilę wracam, widzowie. No i dobra, widzowie, mamy kolejny etap wysłania naszej sondy. Więc skorzystamy. Nara.
Milestone reached. More complex assembly of parts can now be automated. Project assembly parts can now be constructed and sent up via the space elevator.
Fajnie to startuje, mi się to podoba.
Note, project parts are too complex to produce by hand.
Aha.
Okej. Czy mamy jakieś już narzędzie? Nie przyszło? Czekajcie, widzowie, zrobimy to teraz inaczej. Produkcja. Co on wytwarza? Dobra, potrzebuję... Kapsuła powróci za 4 minuty, dobra. To jest kapsuła, ja mówię na to sonda, ale okej, wiecie, o co chodzi. Dobra, na razie zróbmy tą sondę. Dobra. Ktoś mówi, na razie nam niepotrzebne. Mam. Co tu my mamy zrobić? Zobaczmy, co tu tam. Zrobienie. Dobra, za chwilę do was wracam.